Zauważyliście kiedyś, jak nienaturalnie wygląda jedzenie w niektórych grach? A może zwróciliście uwagę, że postaci często jedzą, ale tak naprawdę nic nie trafia do ich ust, a po skończonej konsumpcji klasycznie chowają to, co jedli, za plecy.
To wszystko bez sensu.
Takie uproszczenia widzimy w wielu grach. Deweloperzy, chcąc stworzyć żywy, wciągający świat, muszą z roku na rok opracowywać coraz ambitniejsze rozwiązania techniczne w obliczu rosnącej konkurencji i coraz większej mocy obliczeniowej naszych sprzętów. Widzimy więc w grach coraz rozleglejsze miasta, coraz bardziej dopracowane modele i animacje postaci. Tylko interakcje z jedzeniem i piciem, których w grach pełno, wydają się jakby stać w miejscu. Pokażę Wam dzisiaj, dlaczego realistyczne przedstawienie jedzenia i picia w grach, zarówno modeli, jak i animacji z nimi związanych, jest tak trudnym zadaniem, jakie triki stosują twórcy gier, żeby oszukać niewytrenowane oko gracza i jakie tytuły robią to zdecydowanie najlepiej. Żeby zrozumieć, na czym w ogóle polega problem, przeanalizujmy banalny przykład. Człowiek jedzący frytki w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Aby realistycznie przedstawić taką interakcję, musi zgadzać się kilka czynników. Postać powinna wyjmować, dajmy na to, po jednej frytce z pojemnika, wsadzać ją do ust, przeżuwać, z czym wiąże się zmiana mimiki twarzy, przełknąć, a następnie sięgnąć po kolejną frytkę. Z każdym takim sięgnięciem ilość frytek w pojemniku powinna maleć o jeden. Kiedy skończymy jeść, puste opakowanie można wyrzucić. A jak to wygląda w grze? Ano w grze dążymy do uproszczeń, więc postać za każdym razem sięgając po frytkę dysponuje pełnym pojemnikiem. Ich po prostu nie ubywa. Poza tym model tego opakowania jest jednością z samym daniem. Bryła przypominająca kupkę frytek leży nietknięta nieruchomo w opakowaniu. Tak naprawdę w palcach postaci pojawia się w konkretnej klatce animacji pojedyncza frytka, nie mająca nic wspólnego z opakowaniem. Po umieszczeniu jej w okolicy ust znika. Trik pojawiania się i znikania modeli jest bardzo często wykorzystywany w animacjach, do czego jeszcze wrócimy. Na koniec N P C chowa pełne opakowanie frytek za plecy. I tak się powoli żyje w tym Night City. Ten banalny przykład doskonale obrazuje problem. Nawet prozaiczne jedzenie frytek wymaga, żeby wiele oddzielnych procesów zgrało się ze sobą w czasie. Dodatkowo jedzenie to przeważnie mały, a bogaty w szczegóły obiekt. Doskonały przykład czegoś oczywistego, co dla projektantów rodzi irytujący problem? Proszę bardzo. Zmniejszanie się objętości jedzenia w trakcie konsumpcji. No bo jeśli mamy całego burgera, to po ugryzieniu go powinniśmy mieć już nie całego burgera. Jak pokazać to w grze? Ano metody są dwie. Zapomnieć o całym burgerze i dać postaci do ręki model już ugryziony i nie podmieniać go, przez co wydaje się, że po prostu postać długo go je.
Three hours later.
Albo dla bardziej ambitnych i cierpliwych przygotować kilka oddzielnych modeli danej potrawy i stopniowo podmieniać asset w rękach postaci. Takie rozwiązanie pochłania oczywiście więcej czasu, ale kopara opada graczowi bardziej, bez dwóch zdań. Dlaczego to wszystko jest tak ważne? Bo jak pewnie wiecie z jednego z moich poprzednich filmów, zasadą numer jeden w projektowaniu gier jest optymalizacja. Oznacza to, że deweloperzy chcą jak najmniejszym kosztem przedstawić wiele różnorodnych interakcji. Ale wróćmy do Cyberpunka. Pokazać Wam rozwiązanie dwieście I Q w wykonaniu Redów? Proszę bardzo. W trakcie jednej misji, podczas konwersacji z Takemurą, spożywamy bardzo popularne japońskie danie, takie szaszłyki drobiowe.
Yakitori.
V pochłania ze smakiem po jednym, dwóch kawałkach między dialogami. I co z tego powiecie? Losowe jedzenie, zwykły element misji. A no nie, ten wybór w żadnym wypadku nie jest przypadkowy. Pomyślcie, jak kiepsko cała ta interakcja wyglądałaby, gdyby nasza postać jadła ramen czy burgera, których spożycie bardzo trudno zobrazować wiarygodnie w grze. Gołym okiem dostrzegalibyśmy uproszczenia i zabiegi optymalizacyjne, co wyrzucałoby nas z imersyjnego doświadczenia. Redzi chcieli tutaj wykorzystać do maksimum narzędzia, jakimi dysponują i małym kosztem przedstawić interakcję wiarygodnie. Dlatego właśnie jemy to konkretne danie. Widzimy, że nam ubywa, przez co jako gracz czujemy się jeszcze bardziej wciągnięci w rozgrywkę. Niesamowite, co? Jakie twórcy mają rozkminy. Szachy pięć D. I wcale się nie nabijam, szczerze podziwiam kreatywność. Idźmy dalej. Jakie triki twórcy jeszcze stosują, żeby uprościć sobie życie? Zobaczcie, jak John w R D R dwa je gulasz. Zamiast płynąć do ust postaci, potrawa stopniowo znika pod talerzem. Patrzcie, dosłownie się zsuwa. Model trzy D tego dania jest statyczną siatką, niezależną od talerza, w którym się znajduje. Gulasz nie oddziałuje po prostu w realistyczny sposób z tym talerzem, nie może więc się wylać z naczynia. Rockstar stosuje banalną w wykonaniu sztuczkę, zwykłe przesunięcie i zniknięcie asetu, aby dodać tej animacji nieco więcej życia bardzo małym kosztem. Pamiętacie pojawiające się w ręku N P C frytki z początku filmu? Cóż, to kolejny popularny zabieg twórców. Weźmy na tapetę prawdziwego tytana w zakresie realizmu animacji jedzenia. Escape from Tarkov. Patrzcie, jak wygląda animacja jedzenia groszku. Łyżeczka wędruje do opakowania, gdzie już pod teksturą czeka model kilku pojedynczych groszków, ziaren grochu, całkowicie niezależny od tej tekstury. Zobaczcie, ma nawet nieco inny kolor. Z subtelnym ruchem wsuwa się następnie na łyżeczkę. Coś pięknego. Jeszcze ciekawsze jest jedzenie krakersów. Postać otwiera paczkę, mamy wewnątrz cztery sztuki. Dłoń postaci zabiera i zjada pierwszego z góry herbatnika, ale gdy sięga po następnego, zasłaniając na chwilę opakowanie, Magia. Mamy z powrotem cztery krakersy. Wracamy do punktu wyjścia. Animacje można więc zapętlić w razie potrzeby. Pojawianie się i znikanie elementów to bardzo subtelna metoda, prawie niezauważalna, a oszczędzająca deweloperom masę pracy. Triki, sztuczki i jeszcze raz triki. Game dev w pigułce. Zajmijmy się teraz napojami, których czasem w ogóle nie ma. O ile jedzenie jest modelem trzy D, które wędruje do ust postaci, o tyle ciecze, z racji, że często znajdują się w naczyniach, po prostu się omija. Możemy mówić co najwyżej o powyginanych płaszczyznach, stwarzających iluzję ruchu teksturach i o efektach cząsteczkowych, materializujących się w odpowiednich miejscach. Zwłaszcza mowa tutaj o grach z otwartym światem, gdzie musimy mieć całą masę obiektów i oszczędzać na każdym kroku. Dlatego między innymi tak popularne w cyberpunku są tekturowe kubeczki i puszki, gdzie zawartości po prostu nie widać. Niestety, nie możemy więc pozwolić sobie na symulację płynów, jaką znamy z bogatych w efekty specjalne filmów. Gra musi działać płynnie, ale o płynach musimy zapomnieć. Taki żarcik. Oczywiście, jeśli trzeba, bo wymaga tego dana scena, można zaprezentować napój całkiem wiarygodnie, jak tutaj w Widmie Wolności. Nie byłbym sobą, gdybym nie podzielił się z wami jeszcze jedną obserwacją. Nie wydaje wam się, że jedzenie we współczesnych grach, mimo większej rozdzielczości tekstur i płynniejszych animacji, wygląda jakby gorzej niż kiedyś? Pomyślicie, że zwariowałem, ale zobaczcie. Cofnijmy się do dwa tysiące szóstego, gdy premierę miała najbardziej polska z polskich gier Gothic trzy. Skromne wówczas możliwości sprzętowe pozwalały jedynie na symboliczne przedstawienie pewnych procesów, w naszym przypadku animacji konsumpcji. Jeśli jesteście na tyle starzy, że to pamiętacie, na domowym monitorze z kineskopem o porywającej rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia rozpikselizowana postać wykonywała uproszczone animacje z karykaturalną wręcz gestykulacją. Ale w takim Gothicu wszystko do siebie pasowało. Stylizowany model postaci, teatralne animacje, patetyczna muzyka. Rozumiecie, o co mi chodzi? To wyobraźnia gracza przejmowała większość roboty. Deweloperzy nie dążyli do fotorealizmu, nie było ku temu nawet narzędzi. W takim na przykład Kingdom Come Deliverance dwa natomiast realizm jest kluczowy, więc każde uproszczenie, zabieg optymalizacyjny kłuje w oczy jakoś bardziej, zwłaszcza jeśli obserwujemy wszystko na ekranie cztery K i ustawieniach ultra. We współczesnych grach, pomimo że rozdzielczość tekstur się zwiększyła, modele stały się bardziej szczegółowe, to animacje, chociaż płynniejsze, nadal przedstawiają ten sam proces przysuwania i odsuwania asetu od otworu gębowego postaci. Pewna warstwa umowności, która kiedyś była uzupełniana w dużym stopniu przez naszą wyobraźnię, dziś jest podkopywana przez coraz większą szczegółowość świata w grze. Ta szczegółowość właśnie jest jednak ryzykowna, bo eksponuje najsłabsze ogniwa gry w brutalny sposób, a taki Goticzek trzy był właściwie jednym wielkim, najsłabszym ogniwem. Nie no, żartuję, uwielbiam trójeczkę.
Jedzenie i picie w grach to ten wydawałoby się mało znaczący detal, który twórcy chcieliby nieraz bardziej wyeksponować, ale nie ma na to czasu i dostępnych zasobów. A jako że jak mówią, potrzeba matką wynalazku, powstało na przestrzeni lat wiele pomysłów na obejście potencjalnych ograniczeń silnika, które twórcy powielają i ulepszają, żeby gracz jeszcze chętniej zanurzał się w fabule i rozgrywce, zachwycając się każdą przeżytą przygodą. Od efektów dźwiękowych, przez sprytnie znikający z talerza gulasz, czy pojawiające się znikąd krakersy, deweloperzy to sprytne bestie i udowodnili nieraz, że pomysłów na uproszczenie sobie życia im akurat nie brakuje. Jeśli film Ci się spodobał, rozważ zostawienie łapki i suba. Dzięki.